Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w takim krótkim materiale z Ultimate Team, gdzie chciałem wam zaprezentować jedno spo- ze spotkań, które zagrałem w Division Rivals. Gram akurat w piątej dywizji, więc nie jest to najwyższy poziom, ale też nie najniższy. Myślę, że było to dość ciekawe spotkanie, więc warto wam je zaprezentować. Tutaj widzicie mój skład. Obecnie już mam kupionego normalnego Handanovicia, to nagrywałem tuż przed nagrodami czwartkowymi. Tak się prezentował skład mojego rywala, szału nie ma, jak na dzisiejsze oczywiście standardy. Spotkanie, mówiąc delikatnie, dla mnie nie rozpoczęło się najlepiej, bo tutaj Riyad Mahrez pędził prawą stroną, zagrał do środka, Ben Yedder jeszcze do Suareza, który uderzył technicznie, pokonując Handanovicia. To było przed łatką, ale po łatce niestety te strzały techniczne nadal, przynajmniej w moich meczach, dobrze wpadają. No i tutaj mamy kolejną akcję mojego rywala. Ben Yedder w pole karne, dobrze tym razem Handanović. Jeszcze tutaj Cancelo, beznadziejne podanie wprost w nogi Promesa. Suarez zablokowany, błąd Skriniara, Handanović nie za dobrze. No i Suarez na dwa do zera, dwa razy nas na samym początku. Niestety ugryzł ten gryzoń, ale co zrobisz? No i trzeba było brać się za odrabianie strat. Pierwsza połowa totalnie przespana, ale druga rozpoczęła się całkiem nieźle. Tutaj Juan Cuadrado ładnie zacentrował na pole karne, no i mamy bramkę Ciro Immobile. dwa do jednego, więc złapaliśmy kontakt. Tak koło sześćdziesiątej minuty zawsze dokonuję potrójnej zmiany na lewej pomocy, na prawej pomocy i na środkowej pomocy ofensywnej. No i to najczęściej daje bardzo dobre rezultaty. Tutaj prawie sześćdziesiąta minuta, jak widzimy wznawianie gry, pojawił się między innymi Promes i Martial. No i to Holender podszedł do rzutu wolnego. Quincy Promes, pierwszy kontakt z piłką i od razu bramka. Pokonany Marc-André Ter Stegen. Fantastycznie to zrobił Holender. Kapitalny gol z rzutu wolnego. No i takich sytuacji po prostu się nie broni. Chociaż Ter Stegen, no sam sobie to trochę tak wbił do bramki, no ale trzeba docenić Promesa. No i tutaj kolejna akcja naszego zespołu. Radja Nainggolan do Mahreza. Riyad Mahrez do Ciro Immobile, ten odgrywa. Jeszcze tutaj Martial w polu karnym broni Ter Stegen do boku. Riyad Mahrez ładnie opanował piłkę, zagrał do Quincy'ego. No i mamy wynik dwa do dwóch. Nie, przepraszam, już trzy do dwóch. Co ja mówię, no przecież wcześniej Promes wyrównał, a tutaj daje nam prowadzenie. No ale to by było mało tak naprawdę dla fantastycznego Holendra. Cancelo miał sporo miejsca, zacentrował na pole karne, interwencja obrońcy. Jeszcze tutaj błąd pomocników, Radja Nainggolan, Promes na klepkę z Immobile. No i mamy tutaj obronę Ter Stegena, ale przy dobitce jest już bezradny. Quincy Promes, bohater tego spotkania. Wynik cztery do dwóch. No i takim rezultatem zakończyło się to spotkanie. Holender ocena dziesięć zero, to jest po prostu coś niesamowitego, jak on zagrał. osiem interwencji Handanovicia, osiem Ter Stegena, bramkarze na bardzo wysokim poziomie. Ciężko się tutaj tak naprawdę o coś przyczepić, jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego mam tyle monet. To są te premie z katalogu, zagrałem tak mało spotkań w Ultimate Team, że jeszcze nie zdążyłem ich wykorzystać. No a tutaj ozdoba tego spotkania, Quincy Promes, uderzenie.
Bardzo mocne. Gdyby się przesunął tym Ter Stegenem przy tym rzucie wolnym, to pewnie dałby radę interweniować, ale tak udało mi się go zaskoczyć. To jest mój pierwszy gol z rzutu wolnego w Ultimate Team w tej edycji. No ale jakżeż w ważnym momencie zdobyty. No i co tu dużo mówić, no jest to bardzo krótki materiał, ale teraz mam sesję, więc nic więcej poza to, co nagrywam normalnie. Nie chciałem długiego nagrywać, bo po prostu czasu mi nie starcza. Kilka z wa-, kilka osób chciało zobaczyć coś z Ultimate Team, więc postanowiłem nagrać taki krótki materiał. Możecie nam, możecie napisać, co o nim sądzicie, no i czy byście chcieli więcej materiałów z Ultimate Team. A w tym odcinku to było na tyle. Ja już wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!